Aktualnie trwają tygodnie mody męskiej. Sprawdźmy, co się dzieje na ulicach. Pierwsze dwa looki z koszulami retro, z takimi przedłużonymi kołnierzami. Ten look total black bardzo ciekawy. Mamy sheer, mamy groszki. Wygląda to bardzo fajnie, mimo tego, że jest tylko jeden kolor. Pojawiło się sporo krawatów w ciekawych wzorach. Jeden już pokazywałam na stories, ten w słoneczniki. W ogóle bardzo fajny look. Mamy granat w połączeniu z beżem, oversize, ale ta czapka i ten krawat dodaje takiego fajnego spice'u do tego outfitu. Mamy też czerwony krawat w połączeniu z zielonym i z paskami. Mamy wąskie paski, szerokie paski połączone razem. Ciekawy, kolorystyczny i do tego jeszcze ta skórzana torebka. Było też dużo połączenia żółtego z czarnym. Tutaj w wersji takiej streetwearowej, bo mamy jorts oversize, mamy y, ciekawy t-shirt, do tego bandanę i baseball cap, no ale mamy też połączenie retro, zwykły żółty t-shirt, spodnie z szelkami, wysoki stan i beret, który jest charakterystyczny do, do tego stylu retro. Pojawiło się też połączenie tych skarpetek z sneaker balerinami. Te jorts, nie wiem, czy one są tweedowe, ale wygląda to ciekawie. Sztruksu ogólnie jest mało, w tym kolorze wygląda bardzo oryginalnie, ale tutaj zwróćcie uwagę na fryzurę, bo to ona robi robotę. Mamy też look typu dekonstrukcja. Tutaj nie wiem, co się dzieje, ale bardzo mi się to podoba. Mamy chyba dwie białe koszule na sobie, coś typu kombinezon. Buty w kolorze bordowy, czerwony, ale ten look daje mi taki etniczny vibe przez te takie charakterystyczne przeszycia i przez biżuterię. I mamy też denim sety w połączeniu z beretami. Mamy też połączenie białego z czerwonym w wersji streetwearowej i w wersji bardziej classy. No i na koniec t-shirt z śmiesznym napisem, zawsze się sprawdza. Dajcie znać, który look najlepszy.